Dzielnica Mokotów. Tutaj Teqball znalazł swoje miejsce.
Teqball to nowy sport oparty na piłce nożnej, uprawiany w ponad 50 krajach. Jest sportem, który rozwija się w niezwykle dynamicznym tempie i ma olimpijskie aspiracje.
Staramy się, aby nasi mieszkańcy, osoby wykorzystujące nasze zaplecze sportowe, miały możliwość spotkania się z najnowszymi trendami na tej dzielnicy. Generalnie zależy nam, aby na Mokotowie ludzie wiedzieli, co to jest sport i rekreacja. Teqball, dyscyplina, która inspiruje. Zapraszamy na treningi. Już niedługo na naszym boisku Orlik przy ulicy Kazimierzowskiej stanie tu stół plenerowy, gdzie będzie można sprawdzić, zweryfikować swoje umiejętności. Umiejętności, które może pamiętamy z dzieciństwa, a teraz można je przełożyć na dyscyplinę sportu. Sportu, przed którym przyszłość. Teqball.
W niedalekiej przyszłości zamierzamy uruchomić przy ośrodku sportu uczniowski klub sportowy w Teqballa. Jest takie zainteresowanie, jest takie zapotrzebowanie. Zaraziliśmy młodzież, która pojawia się u nas i zaczyna ćwiczyć. Stawiamy nowe stoły, stawiamy na nową dyscyplinę. W zeszłym tygodniu odbył się międzynarodowy turniej, wystartowało 20 drużyn, 15 krajów. Zapraszamy na Niegocińską do kompleksu sportowego, gdzie znajdziecie Państwo stoły do Teqballa. Pojawią się też instruktorzy, służymy pomocą, nauczymy Państwa w to grać. Będziemy mogli wspólnie korzystać, bawić się.